Dobra, elo, lecimy sobie fishem. Zobaczymy, co z tego ciekawego wyjdzie. Jak wiadomo, naszym celem jest tron. Czy uda nam się w ogóle go zobaczyć? Zobaczymy. Mamy już Grenade Launcher, mam nadzieję, że się nim zaraz nie wysadzimy, czy coś sobie krzywdy po prostu nie zrobimy. O kurde. O, troszeczkę uników zrobił przed nami ten skorpion, bo strzelałem do niego kilka razy. 120 amunicji nam wypadło. Wow, mega sporo. I co, liczymy na podlepszenia do broni melee, czyli jeżeli kogoś zabijemy, to resetuje nam się hit, dalszy range oraz less enemy HP. To są nasze takie główne cele. Dobra, pierwszy enchant nam siadł, zobaczymy jak reszta. W sumie to on zawsze praktycznie za pierwszym razem nam siada. Jakoś często lubi wypadać, z tego co widzę. Nie jest jakiś najlepszy, ale no jest takim podstawowym w sumie, jak będziemy mieli młotek albo coś lepszego. Kurde, tutaj mamy kluczyk, ale nie chcemy go, bo nie jest złoty, złoty jest bardziej prestiżowy. Więc wolimy sobie ze złotym grać. W ogóle jutro jest poniedziałek i wszyscy idą do szkoły, ja sobie siedzę w domciu. <laughs> Fajnie mam. Okej. Wyjaśnione wszystko. I przechodzimy do kolejnego poziomu. Nie wiem, czy to już jest level z bossem, czy jeszcze nie. Raczej tak, bo na pierwszym levelu zdobyłem podlepszenie, później teraz nie zdobyłem nic i teraz prawdopodobnie zaraz nam boss wyleci. O kurde. Coś pięknego ten unik, który przed chwilą zrobiłem. Leciała we mnie cała salwa. Kurde, no tego to już nie udało mi się uniknąć. Ale odzyskaliśmy sobie przynajmniej 2 hapeki. Z tego, że nam lotna tutaj apteczka, tutaj mamy a... Czy my to chcemy? Nie chcemy tego chyba. Ale weźmiemy sobie amunicję, niestety mamy już fulla, więc tu nam nic nie zmieni. I co teraz mamy? Less enemy HP, Water Boost i Mutate Lay. To bierzemy sobie Less enemy HP i lecimy dalej. O kurde. Mam wrażenie, że... Ciekawe, czy mogę to tak jakby truciznę niszczyć, tak jak strzały, albo odbijać, albo niszczyć właśnie młotkiem. Nie sprawdzałem tego, ale wydaje mi się, że to powinno działać. Jak będziemy mieli zaraz następną taką beczkę, to sprawdzimy, albo jak dostaniemy Toxic Crossbow, albo coś takiego. To właśnie sprawdzimy, czy to działa. Wow, było blisko, żeby dostać dymygę. Ale idzie nam to dosyć sprawnie wszystko. Kurde, słyszę już tego chesta mimika, który nas ugryzie, więc z tego co widzę, to on w ogóle tak jakby się sam wyjawnia.
Więc nie wiem, dlaczego zawsze na niego wpadam. Dobra. Następne na nasze podlepszenie to chyba nic nie będziemy brali. Poczekamy sobie na następny level i wtedy zobaczymy. Mamy młot pneumatyczny, ale nie będziemy go brali. Nie, że nam godność nie pozwala czy coś, ale... Wow. O nie, naprawdę ten snajper akurat w nas trafił. Powolona akcja w ogóle z tym. Mega nie trafiłem dużo strzałów różnych. Nie, użył, <laughs> zabił mnie, podbiegł do mnie. To było jedno z najgorszych akcji, którą do tej pory zrobiłem, przynajmniej na tym odcinku. No troszeczkę lipnie to zagrałem, przyznaję się całkowicie bez bicia. Niestety. Może teraz pójdzie mi lepiej czy coś. Nie będę wbiegał głupio. Nie no, tak naprawdę to najważniejszym podlepszeniem na melee broń jest to, żeby miała dalszy zasięg. I wtedy jest gites, albo jak na młotek wypadnie z podwójnym zasięgiem, albo łopata. No i wtedy to czyszczenie jakoś idzie nam, a nie, że wiecie, kurde, biegłem sobie w robaka. Troszeczkę jestem w plecy HP-ków, bo dwa razy nawet mi się to udało dokonać. Fajne jest to w ogóle, patrzcie, jak weźmiemy sobie dwa klucze, tego wam chyba nie pokazywałem, że robicie tak, że wiecie, podwójny atak jest, tak jakby, i to mega szybko jest ten podwójny atak. Wiecie co, spróbujmy sobie. Kurde, muszę się załadować obydwa młotki, żeby to zadziałało. Niestety ten skorpion jest za bardzo tanki, na niego to nie zadziała. Musielibyśmy podbiec do jakiegoś, wiecie, skorpiona, który pada akurat na dwa hity, czy coś takiego. Weźmiemy sobie zaraz jakąś inną broń, jak tylko nam wypadnie. Zobaczymy, jaką dokładnie. Kurde, znowu mamy to. Zawsze na pierwszym poziomie wypada nam to podlepszenie. Nie wiem, czy te podlepszenia zależą od poziomu, czy coś takiego, ale jeżeli ktoś by mi tak powiedział, to bym teraz uwierzył, jeżeli to nam już drugi raz wypadło. I patrzcie, teraz bierzemy sobie to i podchodzimy. Okej, chyba nam to nie weszło do końca, ta nasza sztuczka. Ale podejście było dobre. Co tutaj mamy? Popgana, weźmy sobie go. Dla testu. Troszeczkę tank jest, ale dobra, udało się, całe szczęście. I tak amunicji mamy strasznie dużo, więc nie musimy jej praktycznie oszczędzać. Tak właściwie to ja nie muszę używać tej broni na melee cały czas, bo nie ma po co. Co bierzemy sobie? Kurde, dwa dobre podlepszenia. 3 plus 4 HP, czy więcej HP i ammo dropi? Chyba HP i ammo, chociaż kurde, chcemy grać melee, to chyba plus 4 HP byłoby dla nas lepsze. Tak teraz po delikatnym przemyśleniu tego sobie myślę.
Okej. Okej, i mogę tą truciznę niszczyć. Tak też mi się wydawało, że się da. Tutaj ta żaba padła. Ciekawe, czy coś tutaj jeszcze będzie. Dobra, widzę, że tutaj jest jeszcze sporo tych mobków. Kolejna żaba na pewno jest. Widzę, że już się nam ammo kończy. Jeszcze jedna żaba. Tutaj te kanały się troszeczkę ciągną. Dostaliśmy kolejny klucz, ale nie będziemy go brali. Kurde, zlagowałem się lekko gra i przez to dostałem obrażenia. Lipa straszna. Nie będziemy chyba używali już tego popguna. Zaraz sobie zamienimy na coś innego. Tylko znajdziemy coś. Patrzcie, teraz o wiele szybciej chyba biegamy. Nie wiem, czy to aby na pewno działa na wszystkim. O kurde. <laughs> Ale się wrąbałem tam, wdupiłem strasznie. Wiecie co? Fajnie by było znaleźć skrzynkę z bronią. Trzymam kciuki, że zaraz mi się to uda. Dobra, myślałem, że jak go wysadzę tą bronią taką bez podlepszonego zasięgu, to mnie wysadzi, ale jednak udało się bez wysadzenia mnie. Mamy Sluggera jako drugą broń, amunicję przy okazji wydropiliśmy nawet nie wiem kiedy. Wow, zdziwiony trochę jestem. Co ja... Aha, tutaj jeszcze nie miałem do wyboru tego podlepszenia, żeby mieli mniej zdrowia. Okej. Nie zauważyłem tego, właśnie się zastanawiałem, czemu tak długo ich muszę bić. Ale teraz to wszystko wyjaśnia. Ile mamy tych ognistych ziomeczków, powolona akcja. I oni nie padają na hita ze Sluggera. A to nowość, nie wiedziałem w ogóle, że tak się dzieje. Kurde, dostaliśmy troszeczkę sporo obrażeń od nich, wysadziliśmy się o snajpera. <laughs> Nie no, tragedia to, co tutaj gramy. Nie wiem, może sobie zagramy steroidsem, bo to już nam lepiej tym szło niż, kurde, tym, co my przed chwilą graliśmy, czyli fishem i tym kluczem. Tym kluczem trzeba grać ostrożnie, ja gram troszeczkę za bardzo jolo, tak mi się przynajmniej wydaje. No albo po prostu jestem słaby, nie mam pojęcia. Dobra, sobie bierzemy. Nie będziemy sobie brali Sluggera, skupiamy się na broniach, na tą zwykłą amunicję. Tutaj mam Discguna niestety. Drugi poziom, zaraz zobaczymy, jakie ciekawe upgrade'y dostaniemy. Dobra. Trzeba dół czyścić. Tak właściwie to praktycznie nic nie gadam na tych seriach, gdzie sobie grałem w te gry i naprawdę teraz nam wypadła... Były długie rękice, bez sensu całkowicie, ale lipa. Dobra, ale mamy dwa podlepszenia. Co chcemy wziąć? Jestem ciekaw, które tak w rzeczywistości daje nam więcej amunicji. Dlatego weźmiemy sobie to. Wydaje mi się, że to może dać nam troszeczkę jej więcej.
Nie jestem tego pewien, ale... Wow, w ogóle... Ej, naprawdę, ale powolona akcja. Jak graliśmy sobie fishem, to nie chciały nam wypadać podlepszenia pod, na przykład, nie wiem, łopata, dalszy zasięg. A teraz nie dość, że tam wypadła łopata, to jeszcze dalszy zasięg przed chwilą mieliśmy do wyboru w mutacji. Strasznego pecha chyba przed chwilą mieliśmy, jak graliśmy tym fishem. Chociaż... No nie, no tam by nam wystarczyła mutacja pod dalszy zasięg, tak właściwie. Więc troszeczkę lipa, że nam się nie trafiała. Co tutaj mamy? Plus 4 HP i chyba właśnie to weźmiemy. Teraz będziemy takimi tankami. W sumie to pasuje do nas plus 4 HP-ków i bicie tankiem. Lipa, że... Wiecie... Wow, ale uniki zawaliłem fajne. Chciałem powiedzieć, że lipa, że <laughs> gramy dalej z tymi podstawowymi brońmi, ale jakoś da się to przeżyć. Widzę, że mam mało amunicji. Tutaj mamy skrzynkę z amunicją. Niestety wypadła nam do broni energetycznych, trochę słabo. Zaraz będziemy musieli sobie zmienić te bronie jednak, bo za długo tak to my nie pożyjemy. Wow, tego nie wiedziałem całkowicie, że jeżeli ta żaba wpadnie do ścieków z tej beczki tak jakby toksycznej, to ona się robi taka toksyczna całkiem. Powolona akcja. Dobra, znowu mamy dwa ciekawe podlepszenia. Chyba weźmiemy sobie to. Zresztą zobaczymy, które da nam więcej. Okej. Chyba teraz zadziałała ładnie to, że z niektórych przeciwników dropi nam amunicja, bo dwa razy pod rząd nam wydropiła. 60 ammo, tak to już byśmy mieli 0. Zobaczymy, czy tutaj dostaniemy plus 64 amunicji. No i to mi się podoba, właśnie o to chodzi. Kurde, ale w to wbiegłem. Chcę tego snajpera wywalić, żeby strzelał w to auto, ale chyba może być z tym jednak ciężko. Kurde. Wow, to było ciężkie i bliskie w ogóle śmierci mojej. I co, teraz jest już boss? Nie, no ta mapa jest taka jakoś za skomplikowana, jakby tutaj miał być boss. Wbijamy sobie tutaj, czyścimy sobie mapkę na szybko. Tutaj mamy snajpera. Musimy uważać, żeby nas nie wysadził. Ej, w sumie strasznie szybko to wyczyściłem, tak wbiegłem na chama, chyba tam nie straciłem ani jednego zdrowia, co by oznaczało, że dosyć nieźle uniki robiłem. Tak w ogóle mamy full ammo, też jestem zdziwiony. Powolona akcja. Kurde, teraz już z tymi unikami nie poszło nam tak najlepiej, jakbyśmy chcieli, niestety. Może innym razem mamy... Kurde, fajna jest ta broń, ale... No gramy tym, nie będziemy jej używać. O kurde, ale że za nami też się zrespili frajerzy.
Dobra, musimy sobie zniszczyć to. Stracimy trochę ammo przez to, no trudno się mówi. I co? Lecimy sobie dalej. Teraz mapa z bossem. <laughs> Kiepsko, że mapa z bossem, a my mamy rewolwery. No ale nic z tym nie zrobimy, tak jakby. Teraz już za późno jest. Zresztą myślę, że jesteśmy takimi kozakami, że nawet z rewolwerami go pokonamy. Okej, widzę, że tutaj jeden ptak nam przeleciał, no to go wyjaśnimy. Dobra. <laughs> Musiałem sobie zmienić broń. O kurde, myślałem, że on już padł. A on jednak dalej żywy jest. Ale wysadził teren dookoła. Kurde, broń nam uciekła tam. A chciałem ją sobie wziąć. No nic, trudno się mówi. Zaraz zobaczymy sobie, co to dokładnie była za broń. To może pobiegamy sobie z tymi lepszymi brońmi przez chwilę. O kurde. Kurde, ta broń jest niby fajna, ale tak naprawdę jest mega kiepska, nie podoba mi się jakoś. Wydaje mi się, że to już jest lepsze. Chociaż to też robi dużo hałasu, a tak naprawdę mało, mało zadaje, no. Mieliśmy taką kuszę, która po prostu strzelała 5 strzałami i ona robiła więcej niż to. Jeszcze to jest jakoś mało celne i nie trafia w tych przeciwników i przez to dostaliśmy przed chwilą obrażenia. Czy mam tutaj jeszcze jeden ten rewolwer? Mamy jeden tylko niestety. Więc... A nie, mamy obydwa rewolwery. To weźmy sobie te rewolwery i chodźmy dalej czyścić mapę nimi. <laughs> Cała mapa z podstawowymi brońmi. Trochę śmiesznie. O, to jest fajne. Dobra, to sobie bierzemy na pewno. Bo to jest najbardziej kozacka broń ever. Chyba nie możemy tam stać, dlatego że chcemy sobie otworzyć tą skrzynkę. Powalona akcja, 2 Bones SMG. Nie no, to mi się podoba. I teraz mam nadzieję, że szybko wszystko wyczyścimy. Jeszcze weźmiemy sobie, że szybciej strzelamy, jak mamy mało zdrowia. To w ogóle nam doda mocy. O, widzicie właśnie, ile mocy nam to dodało. <laughs> Powolona akcja. Jak my to czyścimy. Niestety szybko nam amunicja spada. Ale z tym to już nic nie zrobię niestety. Chyba mam wszystkie możliwe podlepszenia. Nie no, w sumie to nam nie spada ta amunicja. Mam chyba wszystkie możliwe podlepszenia na ammo. Więc To jest jedna z przyczyn, dlaczego nam tak szybko nie spada. Musimy podchodzić trochę blisko, bo ta broń do najcelniejszych nie należy niestety. Nie no. I kozacko, że mamy full dalej amunicji praktycznie. Pomimo tego, że no to kosi niesamowicie. Chyba nie mamy podlepszenia, że możemy mieć maksymalnie więcej amunicji. Chyba że to drugie podlepszenie to jest to. Zresztą. Dobra. Było blisko, żeby w nas wleciał. Niestety dostaliśmy teraz troszeczkę obrażeń. No trudno się mówi. Co tu się zadziało przed chwilą? W ogóle nie wiem, dlaczego tak szybko się wekspił ten portal, bo ja go chciałem zniszczyć. A on się po prostu postawił. Powolna akcja, to było dziwne. W ogóle wydawało mi się, że potem jakoś szybciej biegam, ale jednak tylko mi się wydawało. Co sobie bierzemy? No chyba darmową mutację, nie? Tego nie chcemy na pewno. Tego też nie chcemy. Tego też nie chcemy. Czekajcie, próbuję sobie przypomnieć, co tutaj dokładnie są za poziomy. No, nie jest to ciekawe, co wydropiliśmy, aczkolwiek teraz mamy mapę z bossem niestety, więc musimy być lekko ostrożni i postarać się szczyścić mapę jak najszybciej. O kurde, dobra, mamy chyba 0. Okej, mamy dużo apteczek. Aż nie. W jaki sposób zabił mnie jakiś słup? O co chodzi? Nie mam pojęcia. Powalone to było. W ogóle dziwna akcja. Sprawdźmy sobie, ile mamy odcinka. Tak w ogóle. By the way, 17 minut. Ten odcinek miał być dłuższy, ale chyba go nie nagramy dłuższego, bo ja coś nie czuję się na siłach. Dzisiaj nie wiem, no jest troszeczkę późno, zacząłem nagrywać, jest już 23:11, zazwyczaj zaczynam nagrywać o 21:00, dzisiaj zacząłem o 22:40, dlatego też nie mam troszeczkę siły, więc to chyba by było na tyle. Dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, widzimy się w następnym odcinku z gry Nuclear Throne, w którym w końcu pokonamy, mam nadzieję, Trona. Nie no, w sumie to nie jesteśmy już jakoś zdesperowani, żeby go pokonać, ale fajnie by było, chociaż wtedy szybciej się ta seria z tej gry skończy, abym chciał nagrać z niej tak z 18 odcinków, coś takiego, a nie tylko te 10. Więc dzięki za oglądanie, siemanko.